To jest pytanie, które zadaje sobie każdy facet po dłuższym okresie w związku. Dlaczego ona już nie ma ochoty na seks? Na początku było gorąco. Ona nie mogła się doczekać, ty nie nadążałeś. A teraz ból głowy, zmęczenie, zakupy, pranie, dzieci, serial. Teraz seks to już jest taki priorytet niemalże jak mycie okien. I tu nie chodzi o hormony. Tu chodzi o atrakcyjność. Kobieta przestaje mieć ochotę na seks, kiedy mężczyzna przestaje być dla niej wyzwaniem. Kiedy kobieta nie ma powodu, by cię pragnąć, seks zamienia się w luksus, a nie w potrzebę. Kobieta potrzebuje mężczyzny, który rozwija się, rośnie, jest silny i inspirujący, a nie takiego, który po ślubie zamienia się w fotel z pilotem. Wielu facetów myśli, że to jest normalne, że po dłuższym okresie w związku seks zanika. No nie, stary, to nie jest normalne. To oznacza to, że po prostu straciłeś atrakcyjność w jej oczach. Bo kobieta zawsze będzie miała ochotę na seks, ale niekoniecznie z tobą. Więc pytaniem nie jest, dlaczego ona nie chce. Pytaniem jest, dlaczego przestałeś być facetem, z którym ona chce się bzykać.